Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Zagórzu przy sanktuarium Matki Boskiej Zagórskiej. Kościół jest otwarty. Udało mi się. Idę wam powiedzieć, co to jest za Matka Boska. Tutaj jest klasztor karmelitów, to jest tam, a tu jest sanktuarium Matki Boskiej Zagórskiej, namalowane temperą na desce litowej od piętnastego wieku. Zobaczcie się. Łaskami słynący sławił Maryję. W ołtarzu idę pokazywać, pokazać wam ten kościółek. sześćset lat Zagórza. Proszę, co tu jest? Zmarłych, czternasty, osiemnasty wiek, spoczywających wokół tego kościoła, czyli tutaj wokół kościoła był cmentarz, klasztor, a sanktuarium maryjne w siedemnastym wiek przez Piotra Głoskiego i Konstanty Stadnicki wyposażenie powiększy. Z tym obrazem, nie mogę mówić w kościele, jest pewna legenda, czyli ten, jadąc Kazimierz Wielki na Ruś Halicką, chcąc ją przyłączyć, tutaj stanął obożem w pobliżu Zagórza. Pod wpływem snu Matka Boska mu się objawiła i podleciła fundować e, kaplicę. A następnie on podarował obraz zwiastowania e, Matki e, Najświętszej Marii Panny, czyli Jan Kazimierz. Taka była e, legenda. To idę wam pokazać. No, co tu jeszcze? Ołtarz główny, późno barokowa, rokokowe zdobienia. Budynek pochodzi z osiemnastego wieku z wykorzystaniem tej kaplicy, którą postawił Jan Kazimierz. Tak, no to idę. Jan Kazimierz. Proszę. Tu różne są wykonane, prosi o modlitwy. No i patrzymy się, jak wygląda. Idę do Matki Boskiej Zagórskiej. Tutaj jest ten obraz w głównym ołtarzu. Zaraz się pomodlę. Barok. O, tak wygląda na desce powej. No to troszeczkę było pracy przy tym malowaniu tego obrazu. Tak.
O proszę, bok kościoła. Tu spoczywa ciało Onufrego Truskowskiego, komorzego niegdyś dziedzica tych dóbr zmarłego w tysiąc osiemset ósmym. Proszę, na pamiątkę. Widzicie, tacy, którzy byli fundatorami, to mają obrazy. Znacie te tablice. I organy. Fota. No i wszystko.